Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam nową ofertę, a będzie to willa na prywatnym osiedlu, które się nazywa Cullera Park, ze wspólnym basenem, kortami tenisowymi i zaledwie dwieście metrów od tej pięknej, piaszczystej plaży. Willa znajduje się dwieście metrów od plaży. I tutaj jest wjazd na to osiedle tej dzielnicy willowej, Cullera Park. I wjeżdżałem tędy na tą dzielnicę willową. I zobaczcie, tutaj jest park. Taki parczek mały. I tuż obok parku jest to pierwsza willa z tym największym terenem. Widzicie? Tu gdzie jest ten mur i to ogrodzenie takie z kamienia. Zobaczcie, bardzo ładne. To już należy do tej willi. Tu mamy park, tam mamy plażę, tu był ten wjazd. I to ogrodzenie należy do willi. To jest taka narożnikowa willa. Narożnikowa działka. O, o tutaj, tu, tu. I tam dalej jest taka furtka osobna, wejście. I kawałeczek dalej jest brama wjazdowa. Także wszystko jest fajnie ogrodzone. I dodatkowo jeszcze są te piękne rośliny, drzewa. Ładnie to wygląda. O, i tutaj jest główna brama wjazdowa. Pierwsza willa. Nawet będzie widać numer jeden. I naprzeciwko, po drugiej stronie ulicy, mamy tu takie boisko do piłki ręcznej oraz kort tenisowy. I z dwadzieścia metrów dalej, po drugiej stronie ulicy, mamy tutaj basen, który należy do wspólnoty oraz klub socjalny, który należy również do wspólnoty. Basenik jest bardzo ładny, duży. W razie czego, jakby ktoś miał taką ochotę, może sobie zrobić u siebie przy willi własny basen, bo jest bardzo dużo miejsca. Dobrze, idziemy teraz do willi. I jestem już w środku, na terenie tej willi. Zobaczcie, jakie piękne drzewa. To jest ta willa.
Troszeczkę jest zacienione. Ogród. Przejdę teraz z drugiej strony. Tu jak widzicie są miejsca garażowe. Tu jest główne wejście do willi. Taras. Tak, tu jest to główne wejście. A teraz schodzę w dół do ogrodu. Tutaj jest jeszcze dodatkowo wejście od ulicy. Fajne wejście do tego ogrodu, taki w stylu rustykalnym. Sama działka, sam ogród ma tysiąc pięćset metrów kwadratowych. Jest to największa działka na tym osiedlu, Cullera Park. I tutaj jak widzicie na dole te okna i to wejście, to jest tak jakby osobny apartament. Wejdę tam na końcu. Najpierw pokażę Wam tą górną część, a tu jest dodatkowo taki indywidualny apartament, który ma dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych. Tutaj jest taras letni. Teraz obchodzę praktycznie dookoła jeszcze tą willę. Tutaj jest grill i piękny fikus. A tam z tyłu, z drugiej strony to już jest ten garaż i wejście główne. Tutaj mamy też drewienko do kominka przygotowane. Jestem ponownie tutaj od strony wjazdowej. Ominąłem willę dookoła i wchodzimy teraz do środka. Zobaczcie, tutaj jest też tak fajnie, ciekawie. Za szybą mamy tutaj takie palmy, jakieś roślinki na samym wejściu, w holu. I wchodzę teraz do tarasu, do salonu. Tutaj jest główne wejście do salonu. Tutaj mamy ten ogród taki w środku domu. Bardzo ciekawe to jest. Salon wielki. Z własnym kominkiem, tarasem. Zobaczcie, wyjście z salonu.
No piękne widoki na ogród. I tu na dole przed chwileczką byłem, tam jest ten apartament jeszcze. Willa ma czterysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze kominek. Tam to drewienko było przygotowane. Tu wchodzimy z salonu do biblioteki. I wychodzę teraz z salonu. Idziemy dalej. To jest ten hall. Przechodzimy dalej. I zaczyna się część kuchenna. Kuchnia bardzo duża też jest. Zobaczcie też na widok tutaj na ten ogródek, który jest oszklony po środku domu. Tutaj jest pralnia. Tu jakieś takie na A G D, o, coś takiego. Tam była ta pralnia i spiżarnia, taka przechowalnia. Jest, wychodzę teraz z kuchni. Z kuchni mamy przejście do, też do indywidualnej takiej sypialni, widzicie? Z tej sypialni też są widoki na ogród, na ten taras, którym byłem przed chwileczką. Pięknie. I wychodzę teraz z sypialni. I tu jest wyjście na następny taras. Ten, który wam przed chwileczką pokazywałem też, jak byłem tam w ogrodzie. Gdzie to jest to przejście i tam jest ten grill. I przy, sam, przy samym wejściu do kuchni mamy też wejście do łazienki. I tu mają też jakby jakąś przechowalnię, garderobę, jakieś tam inne sprzęty A G D. I to jest ta łazienka z prysznicem.
Wchodzę z powrotem do holu i udam się na górę. Jestem już na górze. Zacznę od tej części, w której znajdziemy tak. Łazienka duża, sypialnia duża, z własną taką szafą wewnętrzną, widzicie? Następnie następna sypialnia z własną szafą wnękową, dużą. Tutaj ten piękny fikus jest. Tutaj jest sypialnia numer trzy. Również z jedną szafą wnękową. Wielka sypialnia. Z drugą szafą wnękową. I z wyjściem na taras. Zobaczcie, to jest ten ogród w środku, który żeśmy widzieli na dole tam oszklony, nie? Palmy sobie rosną. I jeszcze jakaś inna roślinka. I z tego tarasu jest też przejście do następnej sypialni. Tak, zaczynałem od tej strony. Przeszłem tarasem, chociaż można tędy też przejść, bo tutaj jest normalnie dojście. Bez problemu. Tu jeszcze w środku też jest przed sypialnią następna szafa wnękowa, także szaf jest dużo. I to jest ta sypialnia numer cztery, która znajduje się na górze. Też ma własną garderobę. Zobaczcie tutaj szafy. Łazieneczkę. Łazienka też duża. Z prysznicem i widokiem na ogród. Z jednej strony i z drugiej strony. Teraz idę na najniższy poziom. Ten, który pokazywałem Wam z ogrodu.
Wejście na ten poziom jest tutaj bezpośrednio z holu. Tu jest ten ogródek w środku, tu jest kuchnia i tu jest zejście na dół z tej strony lub od zewnętrznej strony. Jestem już na dole, oświetlenie troszeczkę słabsze. Słuchajcie, tutaj gdzie są te drzwi, to jest takie pomieszczenie gospodarcze właścicieli. Mają troszeczkę tam nieporządek i prosili mnie po prostu, żeby nie wchodził, ale ma około trzydziestu metrów, dwudziestu pięciu do trzydziestu metrów kwadratowych. Tu jest hol. I teraz tak, tutaj jest indywidualny taki apartament. Sypialnia, okna wychodzą na ogród, salon z wyjściem też na ogród. Tu jeszcze jest następne pomieszczenie i osobna kuchnia też, która należy tutaj do tej części dolnej, albo dla gości, albo dla yy, wynajmu, bo można sobie wynająć oczywiście taki apartament indywidualnie. Tak, i sama ta część dolna tutaj z tej strony, gdzie ten jest indywidualny apartament, ma dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, ale poza tym jeszcze mamy tutaj dalej. Zobaczcie. Tutaj też wchodziłem tymi schodami. Tam jest to pomieszczenie, które jest zamknięte, to gospodarcze. Tutaj jest szafa wnękowa, widzicie? Tu jeszcze są jakieś pomieszczenia dodatkowe. Też są szafy. Też tutaj można zrobić jakiś pokój. Troszkę są niskie sufity, ale ja mam ponad metr osiemdziesiąt i jeszcze jest troszeczkę luzu. Wychodzę teraz na ogród od tej strony i tam jak widać jest takie indywidualne wejście też, nie? Także willa ma czterysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych, osiem sypialni, salony, cztery łazienki, bardzo duży potencjał. Do plaży mamy dwieście metrów. Jesteśmy na osiedlu rezydencjalnym Cullera Park, który posiada własne korty tenisowe, duży basen.
I wielki ogród tutaj widzicie, ogród jest piękny. Pozdrawiam serdecznie.